Witajcie, z tej strony Kusy, a przed wami kolejny odcinek, w którym pokażę pewnego easter egga. Game Boy to konsola przenośna wydana w 1989 roku przez Nintendo. Około 9 lat później wyszła kamerka o nazwie Gameboy Camera. Niestety konsola miała ekran monochromatyczny, a kamerka robiła 8-bitowe zdjęcia, co powodowało słabą jakość zdjęcia. Ale o tym nie mowa. W menu znajduje się opcja Świat. Wyskoczy nam na końcu listy opcję Run, czyli opcję ucieczki. Gdy wejdziemy na nią, wyskoczy nam komunikat You are now crossing the Equator. Gdy będziemy powtarzać tą czynność wiele razy, wyskoczy taki komunikat. Na zdjęciu widać kogoś. W wersji europejskiej czy USA możemy wylosować jedno z trzech zdjęć. Natomiast w wersji japońskiej mamy tylko dwa, ale to dwa inne. Na górze znajduje się napis Who are you running from, czyli tłumacząc na polskim, przed czym uciekasz. Strasznie, nie? A na koniec powiem wam, że rzadko po wyłączeniu komunikatu wyskoczy wam jeszcze jeden z napisem Don't be so silly. To koniec na dzisiaj. Jeśli mój filmik się spodobał, nie zapomnij zostawić łapeczki. A jeśli nie jesteś jeszcze moim subskrybentem, wciśnij ten magiczny przycisk widoczny właśnie teraz.